Pewnie widziałeś już podobne filmy. Ludzie mdlejący na atrakcjach. Całkiem zabawne, prawda? Ale w rzeczywistości to nie tylko śmiechy i zabawa. Istnieją inne nagrania z parków rozrywki, w których YouTube czy TikTok nie pozwolą ci zobaczyć. Wypadki na atrakcjach zdarzają się niemal codziennie w różnych krajach. Niezależnie od tego, jak bardzo cieszą cię te pięć minut na kolejce górskiej, karuzeli czy wieży swobodnego spadania, nagłe awarie tych maszyn mogą prowadzić do przerażających incydentów, gdzie nawet śmierć nie jest najgorszym możliwym skutkiem. Wsiadając do wagonika kolejki górskiej, godzisz się na ryzyko złamania karku, a nawet trwałego kalectwa. Więc jak parki rozrywki zamieniają się w miejsca tortur? Najpopularniejszą atrakcją wszechczasów są oczywiście kolejki górskie. Obecnie na całym świecie jest ich ponad dwa tysiące czterysta. Niektórzy nawet wierzą, że mają one właściwości lecznicze. W dwa tysiące szesnastym roku lekarze Mark Mitchell i David Wartinger zrobili coś szalonego. Wydrukowali w trójwymiarze przezroczystą nerkę i umieścili w niej kamień. Następnie zabrali ją około dwadzieścia razy na kolejkę Big Thunder Mountain Railroad w Disney World, by sprawdzić, jak kamień poradzi sobie z tymi wszystkimi wzniesieniami i spadkami. Zgadnij, co się stało. W dwóch trzecich przypadków kamień opuścił nerkę. Ci lekarze otrzymali nawet za to Nagrodę Nobla. Szkoda, że nie przyznano Nagrody Nobla niektórym właścicielom parków rozrywki, by wiadomości o wypadkach na kolejkach górskich przyciągnęły taką samą uwagę, jak przełomowe badania tych lekarzy. Bo w rzeczywistości kolejki górskie nie leczą, one szkodzą. Na przykład w roku dwa tysiące dwudziestym trzydziestoletnia kobieta postanowiła spróbować nowej atrakcji w parku Fuji Q Highland Fujiyoshida w Japonii. To są kolejki górskie Do-Dodonpa, które w przeciwieństwie do tradycyjnych mają nieco inny mechanizm. Tradycyjne kolejki poruszają się dzięki grawitacji, ale wagoniki Do-Dodonpa mają gwałtownie przyspieszać i osiągnąć prawie sto osiemdziesiąt kilometrów na godzinę w zaledwie półtorej sekundy. W tym momencie pasażerowie doświadczają niesamowitego przypływu adrenaliny, a ich serca biją jak szalone. Szalone zakręty, wysokie podjazdy, niskie spadki i oczywiście niesamowite przyspieszenie wagoników Do-Dodonpa wprawiły tego gościa w całkowity zachwyt. Ale nie na długo. Kilka godzin po przejażdżce kobieta poczuła silny ból szyi. Skonsultowała się z lekarzem, który odkrył złamania w jej szyi i klatce piersiowej. Kilka minut zabawy kosztowało ją dwa miesiące potwornego bólu. A takie obrażenia nie znikają od tak. Mogą zostać z człowiekiem na całe życie. Nawet drobny wypadek, jak poślizgnięcie się, może pogorszyć sprawę. Czy zamknięto tę kolejkę po tym zdarzeniu? Nie. Czy usunięto mechanizm odpowiedzialny za gwałtowne przyspieszenie? Też nie. Właściciele parku stwierdzili, że problem nie tkwił w kolejce górskiej, lecz w kręgosłupie kobiety, który był po prostu słabszy niż u większości ludzi. Ale kolejny incydent długo nie kazał na siebie czekać. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku czterdziestoletni mężczyzna postanowił przejechać się kolejką Do-Dodonpa i znowu to samo. Zakręty, spadki i to oszałamiające przyspieszenie.
A potem kompresyjne złamanie kręgosłupa. To rodzaj urazu, jakiego można się spodziewać po wypadku samochodowym lub uprawianiu sportu wysokiego ryzyka, ale nie po zwykłym dniu w parku rozrywki. Co tu się dzieje? Dwa podobne incydenty na tej samej atrakcji. Czy to tylko pech, czy coś więcej? Właściciele parku wcale tak nie uważali. Minęły jeszcze dwa nieszczęśliwe wypadki, zanim w końcu zamknęli tę atrakcję. Ale pamiętajcie, takie wypadki mogą zdarzać się w każdym mieście, czy wędrownym wesołym miasteczku. Okazuje się jednak, że złamania to jeszcze nie najstraszniejsza cena, jaką można zapłacić za ekstremalne emocje. drugiego czerwca dwa tysiące piętnastego roku siedemnastoletnia Leah Washington poszła na pierwszą randkę z osiemnastoletnim Joe Pughiem. Zamiast tradycyjnej kawy Joe postanowił zaimponować Leah, zabierając ją do parku rozrywki Alton Towers w Staffordshire w Anglii. Para trafiła na kolejkę górską Smiler, gdzie wagoniki pokonują aż czternaście pętli. Leah i Joe pomyśleli, to jest to. Kolejka była tak popularna, że czekali w niej godzinami, aby móc wsiąść. W końcu zajęli miejsca i ruszyli na przygodę w wagoniku, gdy nagle na szczycie dwudziestosiedmiometrowego zjazdu przejażdżka gwałtownie się zatrzymała. Lach uznała, że to tylko awaria techniczna, którą personel zaraz naprawi, ale nagle wagoniki szarpnęły do przodu i zderzyły się z innym nieruchomym wagonem. Nogi Lech zostały zakleszczone między barierkami bezpieczeństwa a drugim wagonikiem. W pewnym momencie przestała czuć swoją lewą nogę. Przyjechała karetka, ale Lech nic nie pamiętała aż do następnego ranka. Kiedy się obudziła, zauważyła, że większość jej lewej nogi zniknęła. Joe natomiast miał złamane palce i dwa zmiażdżone kolana. Później okazało się, że awaria komputera zatrzymała kolejkę, ponieważ na torze znajdował się inny unieruchomiony wagonik. Właściciel parku rozrywki został ukarany grzywną w wysokości pięciu milionów funtów i musiał pokryć koszty leczenia. Teraz dziewczyna może chodzić tylko przy pomocy protezy wartej sześćdziesiąt tysięcy funtów, a mimo to wciąż zmaga się z niewyobrażalnym bólem. Można by pomyśleć, że gorzej być nie może, a jednak może. Twórcy tych atrakcji żartują, że zaprojektowanie kolejki górskiej jest trudniejsze niż wystrzelenie rakiety w kosmos. Cały sekret polega na tym, że wagoniki kolejki trzymają się toru z każdej strony, co pozwala im pozostać na miejscu nawet przy odwróceniu do góry nogami i osiągnięciu ogromnych prędkości. Niestety ten projekt nie zawsze jest niezawodny. W dwa tysiące szesnastym roku Paul McFadden spacerował po parku rozrywki w Motherwell w Szkocji, ale swobodne poruszanie się było trudne. Park był pełen odwiedzających, zwłaszcza dzieci, ponieważ był to pierwszy weekend wakacji szkolnych. Paul oglądał jedną z atrakcji, którą lubił, gdy nagle usłyszał głośny huk jak eksplozję i krzyki. Odwrócił głowę w stronę hałasu i zobaczył przerażającą scenę. Okazało się, że niedaleko kolejka górska wypadła z torów, a jeden z wagoników spadł z wysokości dziewięciu metrów. Wagonik uderzył także w pobliskie atrakcje dla dzieci.
Joe rzucił się na pomoc. Jedno dziecko miało zmiażdżoną rękę przez metalową konstrukcję z atrakcji. Najprawdopodobniej wagonik wypadł z torów podczas wchodzenia w ostry zakręt. W wyniku tego ośmioro dzieci i dwóch dorosłych doznało poważnych obrażeń. Można by pomyśleć, że takie historie zmusiłyby właścicieli parków do nauki na cudzych błędach, ale podobny incydent wydarzył się zaledwie dwa lata później w Daytona Beach na Florydzie, gdzie wagoniki lokalnej kolejki wypadły z torów. Dwóch mężczyzn spadło z wysokości trzydziestu czterech metrów, dwóch innych zwisało, desperacko trzymając się wagonika. Sześć osób trafiło do szpitala, w tym dwunastoletnia dziewczynka z poważnymi urazami głowy. Jennifer Mell, rzeczniczka Departamentu Rolnictwa i Usług Konsumenckich Florydy, powiedziała, że inspektorzy agencji przeprowadzili dokładną kontrolę kolejki górskiej tego samego dnia, kiedy doszło do wypadku i stwierdzili, że spełnia ona stanowe przepisy. Ale dlaczego w takim razie zamieniła życie odwiedzających w koszmar? Wydaje się, że nawet inspekcje takich parków nie zawsze gwarantują bezpieczeństwo. Tworzą jednak iluzję bezpieczeństwa dla rodziców, którym trudno odmówić swoim dzieciom, gdy chcą skorzystać z atrakcji. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku Tammy Matczak z Tyler Sport postanowiła zabrać swoją dwójkę dzieci do parku rozrywki na wybrzeżu New Jersey. Kiedy zobaczyli wijące się pętle kolejki górskiej Wild Wonder, ich oczy rozbłysły, a maluchy zaczęły krzyczeć: chcę jechać, chcę jechać. Jak można było odmówić? Rodzina stanęła w kolejce, obserwując innych odwiedzających cieszących się atrakcjami. Wagoniki kolejki górskiej przemykały przez pętle, a ludzie krzyczeli z ekscytacji aż do momentu, gdy wagoniki dotarły do najwyższego punktu trasy. Nagle coś poszło nie tak i na oczach Tammy z wagoniku wypadła kobieta z małą córką. Matką była Kimberly Bailey oraz jej ośmioletnia córka Jessica. Pochodziły z Pomona w stanie Nowy Jork. Spadły z wysokości dziewięciu metrów, co niestety zakończyło się dla nich tragicznie. Obie straciły życie. W tym momencie Tammy Matczak i jej dwójka dzieci uświadomili sobie, że to mogło spotkać ich. Jedynym, co ich uratowało, było to, że ich rodzina znajdowała się w kolejce górskiej tuż za nimi. W oficjalnej wersji zdarzenia przyczyną wypadku była seria nagłych awarii. Łańcuch bezpieczeństwa w tej atrakcji powinien zwalniać się automatycznie, pozwalając grawitacji przejąć kontrolę, gdy wagonik nabiera prędkości i mknie po krętych torach. Jednak łańcuch zwolnił się przedwcześnie, powodując, że wagonik spadł do tyłu. W tym samym czasie mechanizm zapobiegający cofnięciu, działający jak hamulec awaryjny, również zawiódł z nieznanych przyczyn. Mimo to nawet jeśli zdecydujesz się unikać rollercoasterów po usłyszeniu tej wiadomości, pamiętaj, że nie są one jedynymi atrakcjami, na których możesz się zranić lub stanąć w obliczu śmiertelnego ryzyka. Wiele urządzeń w parkach rozrywki zostało zaprojektowanych tak, aby dostarczyć zastrzyku adrenaliny dzięki wrażeniu spadania. Kluczem jest to, by mechanizm zatrzymał cię tuż przed uderzeniem w ziemię, lub zapewnił miękkie lądowanie w wodzie lub na poduszce. Weźmy na przykład Superman Tower of Power w Six Flags Kentucky Kingdom w Louisville. dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące siódmego roku trzynastoletnia Kaitlyn Lassiter chciała go wypróbować podczas dnia spędzonego z przyjaciółmi. Caitlin i jej przyjaciółka zajęły miejsca i przypięły pasy, a show się rozpoczęło. Ta atrakcja wynosi na wysokość pięćdziesięciu czterech metrów i osiąga prędkość osiemdziesięciu siedmiu kilometrów na godzinę. Caitlin była zachwycona. Ponieważ nie było kolejki do przejażdżki, dziewczyny natychmiast postanowiły spróbować jeszcze raz. Ich radosna przejażdżka nagle zakończyła się dziwnym dźwiękiem przypominającym trzask bicza. Potem Caitlin poczuła, jak ławka zaczęła niespodziewanie szarpać. Dziewczyny spojrzały w górę i zobaczyły opadające kable. W tym momencie znajdowały się około sześćdziesięciu metrów nad ziemią. Teraz już się nie śmiały, tylko krzyczały o pomoc na całe gardło. Jednak atrakcja nie mogła zostać zatrzymana i wciąż się wznosiła. Wtedy dziewczyny poczuły ostry zapach, jakby palącej się maszyny, i zrozumiały, że wieża uległa awarii, a śmierć jest prawdopodobnie blisko. Z przerażeniem obserwowały, jak kable owijały się wokół innych pasażerów. Gdy atrakcja w końcu dotarła na szczyt i operator nacisnął przycisk awaryjnego zatrzymania, ławki z odwiedzającymi zaczęły swobodnie spadać. Podczas upadku Caitlin poczuła ogromny ból w nogach. Te kable, które ich nie mogły rozplątać, odcięły jej obie nogi tuż nad kostkami. Lekarze cudem zdołali uratować jej prawą nogę, ale lewej nie udało się uratować. Życie tej młodej dziewczyny zmieniło się w prawdziwy koszmar. Producent atrakcji, firma Itamin, twierdzi, że dostarczyła Six Flags instrukcje użytkowania, których najwyraźniej nie przestrzegano. Technicy mieli wycierać liny bawełniane szmatą co sześć miesięcy, aby utrzymać je całkowicie suche i zapobiec ślizganiu się. Zamiast tego z jakiegoś powodu postanowili posypać liny skrobią kukurydzianą. Co więcej, operator nie nacisnął przycisku awaryjnego zatrzymania od razu, a w momencie wypadku rozmawiał przez telefon. Te dziesięć sekund okazało się fatalne. Po raz kolejny przy instalacji takich atrakcji właściciele parków powinni analizować nieprzewidziane incydenty z innych parków, aby przygotować się na nieoczekiwane. Cenną lekcję można było wyciągnąć z wypadku związanego z Drop Tower. dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w parku rozrywki Great American w Santa Clara w Kalifornii. Ta atrakcja ma sześćdziesiąt trzy metry wysokości i rzuca pasażerów prosto na ziemię z prędkością ponad dziewięćdziesięciu siedmiu kilometrów na godzinę. Rocznie korzysta z niej prawie dwa miliony odwiedzających, a jednym z nich był Joshua Sumphart z Sun Valley. Przyjechał do parku z rodziną, która stała obok atrakcji, machając do chłopca. Kiedy ławka, na której siedział Joshua, zaczęła się unosić wzdłuż toru, w pewnym momencie drążek zabezpieczający, który powinien unieruchomić pasażera, niespodziewanie się podniósł, a chłopiec zaczął spadać. Początkowo trzymał się ławki rękami, ale potem poleciał do przodu, wykonał przewrót i upadł na głowę. Dziecko zmarło na miejscu na oczach swojej matki.
Jednym z członków rodziny, który również był na tej atrakcji z Joshuą, wspominał, że nie pamięta, aby personel sprawdzał zabezpieczenia chłopca przed uruchomieniem. Oczywiście nie ma wątpliwości co do zaniedbania ze strony personelu. Niemniej jednak, dlaczego dorośli nie upewnili się, że ich dzieci są odpowiednio zabezpieczone? W przeciwieństwie do historii o dwóch przyjaciołach, którzy poszli do parku ze swoimi kolegami, cała rodzina Joshuy czuwała nad nim. Nawet jeśli ktoś inny pilnuje twojego dziecka, nie jest odporny na nieprzewidziane sytuacje. Jedno z takich zdarzeń miało miejsce dziewiątego maja dwa tysiące siedemnastego roku. Jedenastoletnia Evha Jannath wzięła udział w szkolnej wycieczce do parku rozrywki Drayton Manor w Staffordshire w Wielkiej Brytanii. Wybrała przejażdżkę, która na pierwszy rzut oka wydawała się stosunkowo bezpieczna, spływ rwącą rzeką. Dziewczynka usiadła w sześcioosobowej pontonowej łodzi, która miała zjechać z wysokości zjeżdżalni do wody. Jednak w pewnym momencie Ewa postanowiła zamienić się miejscami z innym dzieckiem. Łódź przechyliła się, a ona wypadła. Odwiedzający usłyszeli krzyk, a potem odgłos jej wpadania do wody o głębokości półtora metra. Niestety głębokość zatrzymała ją na dnie, przez to nie mogła wypłynąć na powierzchnię. Ewa straciła życie na miejscu. Kiedy rozpoczęto dochodzenie w sprawie tej tragedii, przykuło ono uwagę Vicky Tersi, matki, której dziecko również przeżyło dramat na podobnej atrakcji cztery lata wcześniej. Jej syn Patrick wstał z miejsca, aby pomachać do mamy, co spowodowało, że łódź nagle uderzyła w boczne barierki na zjeżdżalni. Na szczęście Patrick został szybko uratowany z wody i odniósł jedynie drobne obrażenia. Kobieta zażądała, aby właściciele parku dokładnie sprawdzali bezpieczeństwo tej atrakcji, ale nikt jej nie posłuchał. Jednak nic nie może się równać z cierpieniem, jakie spotkało pewne dziecko w Nevadzie. Na przejażdżce, która była uważana za najbezpieczniejszą ze wszystkich. Teraz, drodzy widzowie, usiądźcie wygodnie i wyobraźcie sobie, że jesteście w wagoniku kolejki górskiej. Możecie nawet kołysać się z boku na bok, aby poczuć się jak w prawdziwym parku rozrywki. Bo prawdę mówiąc, to jedyny bezpieczny sposób na przejażdżkę takimi atrakcjami. Lepiej nie ryzykować swojego zdrowia niepotrzebnie. W końcu wciąż jest wiele tradycyjnych kolejek górskich i karuzel, które mogą się zepsuć. Czy kiedykolwiek byliście świadkami czegoś takiego? Podzielcie się swoimi historiami w komentarzach poniżej. I nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału. Tutaj odkryjecie mnóstwo faktów, które mogą pewnego dnia uratować wam życie.